Zdecydowałem się na to wystąpienie właśnie w nawiązaniu do dwóch artykułów, które ukazały się w kwietniowym i majowym wydaniu naszego rynku. A zdecydowałem się na to dlatego, że w mojej ocenie treści tam przedstawione były przedstawione w sposób tendencyjny, pozbawione szerszego merytorycznego kontekstu, a także sugerujące Państwa czytelnikom, słuchaczom i widzom, jakoby sytuacje w nich opisane były czymś nadzwyczajnym, niespotykanym, a przez to być może budzącym kontrowersje. Chcę wyraźnie powiedzieć, że taka sytuacja w żadnej z opisanych sytuacji nie miała miejsca. Ubolewam przy tym, że nikt z redakcji naszego rynku nie podpisał się pod tym artykułem z imienia i nazwiska. Różne są praktyki w tej materii, o tym doskonale wiemy, ale po kolei. Po pierwsze, Szanowni Państwo, fakt uczestniczenia urzędującego zastępcy prezydenta miasta w pracach Gminnej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych nie jest niczym nowym. Taka sytuacja miała miejsce przynajmniej od czasów prezydenta Stanisława Krakowskiego, przez prezydent Beatę Podsadną, prezydent Marlenę Maląg, Ewę Matecką. Ma także swoje miejsce dziś. Niezależnie też od tego, jakie są praktyki w innych samorządach w tej materii, to to, co nas z nimi łączy, to fakt, że wszyscy członkowie Gminnej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych muszą posiadać odpowiednie przygotowanie, przejść odpowiednie szkolenia. Takie szkolenie przed objęciem funkcji przewodniczącego odbyłem także i ja, ale to, co przemawia jeszcze, mam takie wrażenie, o tym możecie rozsądzić Państwo sami, za moimi kompetencjami, to jest także po pierwsze dziesięcioletnia praktyka nauczyciela i wychowawcy młodzieży, ale także kilkunastoletnia praktyka jako kuratora społecznego w sądzie, w Wydziale Rodzinnym Sądu Rejonowego w Ostrowie Wielkopolskim i szereg szkoleń także w zakresie przeciwdziałania alkoholizmowi, narkomanii czy zachowaniom ryzykownym, jakie odbyłem, na co posiadam także stosowne certyfikaty. To powtórę. Fakt jest również taki, niezaprzeczalny, bo wynika on z zapisu i wymogu ustawowego, że wszyscy członkowie zasiadający w Gminnej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych otrzymują za to stosowne wynagrodzenie, niezależnie od funkcji, jakie w niej pełnią, a jest ono jedynie proporcjonalne do ilości posiedzeń, jakie w danym miesiącu, w jakich w danym miesiącu uczestniczy.
I myślę, że na tym ten wątek mógłbym zamknąć. Ale idąc dalej, bo była tam poruszona również kwestia mojego oświadczenia majątkowego i jego korekty. Rzeczywiście takiej korekty w oświadczeniu za rok 2021 dokonałem, bo rzeczywiście nie wykazałem tam dochodu wynikającego z mojego uczestnictwa i pracach w Gminnej Komisji do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych, ale fakt ten nie miał nic wspólnego, jak insynuuje w swoich artykułach Nasz Rynek, z tym, że mam coś do ukrycia. Po prostu w międzyczasie zmienił się formularz PIT, jego konstrukcja i rzeczywiście wynikało z takiego technicznego niedopatrzenia przeze mnie tego faktu. Fakt składania z kolei samych korekt do oświadczeń także nie jest niczym zaskakującym, nowym i budzącym kontrowersje. Rokrocznie takich korekt dokonują urzędnicy Urzędu Miejskiego różnego szczebla, w tym i radni miejscy. Takiej korekty, tak się składa, także za ten rok 2021 dokonał pan radny Mateusz Nysek, także po kilku miesiącach. Nazwisko pana radnego przywołuję tutaj nie bez przyczyny, ponieważ według wypisu z Krajowego Rejestru Przedsiębiorców, a jest to wydruk z piątku, pan Mateusz Janycek jest prezesem zarządu spółki wydającej Nasz Rynek. No i szanowni państwo, można by zadać pytania, skąd te artykuły w tym momencie i czemu akurat uderzają w zastępcę prezydenta miasta. Oczywiście wszyscy Państwo macie absolutną i ciągłą możliwość weryfikowania naszej pracy jako osób publicznych. Natomiast ja gdzieś w swojej głowie znam odpowiedzi albo przypuszczam, że je znam na te pytania. Trzeba Państwu wiedzieć, że we wrześniu 2022 roku, kontynuując pracę w tym zakresie w Urzędzie Miejskim, została przeprowadzona kontrola w Polsko-Kanadyjskiej Szkole imienia Aleksandra Bella, dla której organem prowadzącym była wówczas Polska Fundacja Edukacji i Nauki. No i tak się składa, że zespół kontrolujący wskazał w protokole nieprawidłowości w wydatkowaniu dotacji oświatowej, a więc wydatkowaniu pieniędzy publicznych na kwotę 523 605 zł i 69 groszy. Tak się składa, że obecnie jest w toku postępowanie administracyjne, które jest konsekwencją tej kontroli, ale tak się też składa, że zarówno Polsko-Kanadyjska Szkoła Podstawowa imienia Aleksandra Bella, jak i Fundacja Edukacji i Nauki, a także spółka City News wydająca Nasz Rynek mają siedzibę pod tym samym adresem.
Na tym chciałbym zakończyć, oczywiście pozostając do Państwa dyspozycji treść mojego oświadczenia, ufając, że zarówno i treść artykułów, jak i ten szerszy kontekst wszyscy mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego będą mieli okazję osądzić w własnej głowie i sumieniu. Bardzo dziękuję.